To są najgroźniejsze patologie, które każdy musi umieć rozpoznać. Żeby zrobić to szybko, musisz mieć praktykę. A żeby mieć praktykę, musisz gdzieś poćwiczyć. I dlatego stworzyliśmy naszą książkę EKG Trening. Do końca tygodnia dostaniesz ją jeszcze w niższej cenie na www.ekgpopolsku.pl. W środku znajdziesz 50 przypadków klinicznych, na bazie których omówiliśmy wszystkie najważniejsze patologie i do każdego przypadku dostajesz przypomnienie podstaw, protipy, które ułatwią Ci interpretację w przyszłości, podsumowanie kryteriów, a do całej książki dostajesz dwa darmowe dodatki. Szablon interpretacji, który jest gotowym narzędziem, które umożliwi Ci interpretację EKG w taki sposób, żeby o niczym nie zapomnieć, i wyrobienie sobie dobrego nawyku. I drugi gratis to jest mini e-book Arytmiczne przypadki, w którym omawiamy 10 najczęstszych arytmii na bazie przypadków klinicznych. Jeśli brzmi to dobrze, wpadnij na ekgpopolsku.pl, a jeśli masz jakiekolwiek pytania albo wątpliwości, to pisz do nas śmiało.